Dzień dobry lub dobry wieczór. Mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Dzisiaj się słyszymy, ponieważ robimy sobie tygodniówkę na powiedzmy najbliższe siedem dni, aż do pełni. Przed pełnią pewnie kolejne czytanie będę chciała dla Was zrobić. Za chwileczkę Wam opowiem o tych dwóch kartach, które mi wypadły podczas przygotowywania kart do Waszego czytania. I tak, drogi raczku, drogie rybki i drogi skorpionie. Za chwileczkę będziecie mieć osobne czytania. To są wskazówki wspólne dla Waszego żywiołu, dla Waszego żywiołu całego wody, czyli Waszych trzech znaków. Możecie sobie przesłuchać całe czytanie, ponieważ ja często o tym mówię w moich filmach. Dla mnie, jak jesteś na przykład słonecznym raczkiem, to przesłuchanie rybek i skorpiona jest ni mniej, ni więcej tylko przesłuchaniem filmu dla Twoich kuzynów i kuzynek. To dla mnie jest tak trochę energetycznie podobnie. Karty mogą się, energie mogą się przeplatać, mogą być podobne, czasami się karty powtarzają. W ramach danego żywiołu mi się to zdarza. Natomiast jeszcze poza tym znakiem słonecznym, bo pewnie jesteś na przykład słonecznym raczkiem, przykładowo oczywiście, jak jesteś rybką albo skorpionem, to nie gniewaj się, że akurat raczka przytaczam, to możesz sobie również oznaczyć swój ascendent, jeśli jeszcze nie znasz, księżyc i Wenus. Wenus szczególnie na sprawy miłosne, księżyc na nasz świat wewnętrzny, a ascendent to jak my wychodzimy do ludzi, jaką my zakładamy sukienkę, czy my zakładamy garnitur czy bluzę, jakie my mamy poglądy. Niektórzy mówią, że ten ascendent, ten drugi znak, to jest nawet ważniejsze niż ten pierwszy słoneczny. To z takich technicznych rzeczy. Poza tym bardzo dziękuję, odnotowałam nowych subskrybentów od wczoraj. Kolejne osoby do, dotarły na kanał. Pamiętajcie, że czekam z utęsknieniem na osiemset. Jeszcze nam troszeczkę brakuje, kilkanaście dosłownie osób na ten moment, kiedy dla Was to nagrywam. I jak będzie równiutko osiemset, to w pierwszym możliwym terminie zasiadam i robię powtórnie dla Was lustro uczuć. To jest takie czytanie, znajdziecie sobie jakoś z końcem chyba lutego robiłam, które się bardzo Wam spodobało. W tej chwili jest najlepiej, e, o najwyższym wskaźniku wyświetleń na kanale i bardzo widzę też po łapkach w górę Wam się to czytanie spodobało. Powtórzymy sobie, zadam inne pytanie. E, zdjęcie lustra znajdziecie w główce tego czytania, w zajawce. Potem znajdziecie, że to jest to czytanie. Albo wpiszcie sobie lustro uczuć po prostu. To jedna rzecz. I jeszcze chyba o jedną rzecz chciałabym powiedzieć. Dla osób chcących wesprzeć tę oto twórczynię, czyli M U A, Możecie mi kupić kawkę na Buy Coffee tu, możecie dać łapkę w górę, możecie zasubskrybować. Myślę też pomalutku o czytaniu na tysiąc subskrypcji. No to jest pewnie troszkę bardziej odległa perspektywa, ale to głównie od Was zależy, kiedy to nastąpi. I wtedy sobie zrobimy osobne czytanie takie na trzy cztery miesiące o jednym aspekcie, o którym mówię często, ale nigdy nie było do tej pory osobnego czytania na to i na razie więcej nie zdradzę, więc myślę pomalutku o czytaniu na tysiąc subskrypcji. Bardzo się rozgadałam, a teraz, drogie i drodzy, lecimy sobie na te dwie karty. Te dwie karty, tak jak powiedziałam na samym początku, mi wypadły. Jest to wieża i cesarz. I to jest przesłanie wspólne dla całego waszego żywiołu wody, czyli i dla raczka, i dla rybek, i dla skorpiona. Jest wieża. Coś w życiu już nam nie służy. Czemuś powinniśmy powiedzieć papa. No trochę możemy się chcieć tego trzymać. Czy to jest sytuacja trójkątna, czyli trzy osoby zamiast dwie w związku? To raczej nie służy w większości przypadków, ale co kto tam, wiecie, potrzebuje. Natomiast no, póki co wielożeństwo w Polsce, przynajmniej gdzie ja jestem, rezyduję, no nie jest dozwolone, więc przynajmniej prawnie. Na tej karcie jest wieża, która za chwilę upadnie. Ci pielgrzymi powinni pójść do tyłu, a nie do przodu, bo ta wieża może ich po prostu przygnieść. To mogą być jakieś nałogi, które was trzymają. No i to jest sytuacja dla kogoś na teraz. Natomiast sytuacja docelowa to jest wejście w energię cesarza. To jest osoba, która przejmuje kontrolę, w żelaznych butach stoi, w takiej energetycznej czerwonej szacie. Osoba doświadczona po jakichś przejściach życiowych, w niesamowitej scenerii pomarańczowego tła. Generalnie to jest osoba, która przejmuje kontrolę, wychodzi albo z jakiegoś nałogu, albo z jakiejś toksycznej sytuacji. Nie wiem, czy to się wydarzy już w tym tygodniu dla tych osób, z którymi to będzie rezonować, ale warto popracować nad wszystkim, co nam nie służy i już nie pracuje na naszą korzyść w naszym życiu. Bo no, prędzej czy później to się zawali, jak wiecie, nie ma tego fundamentu, czy to w relacji, czy to w pracy, czy to w relacji z samą, czy samym sobą. Możemy da-, pójść w jakiś tan, na przykład alkoholowy, czy już nie mówię o innych jeszcze, y, trudniejszych, czy też równoważnych innych nałogach. No i to by było na tyle. A teraz, jeśli chodzi o te wspólne przesłanie. A teraz, drogi raczku, droga raczko, patrz, praca. Pierwsza karta, praca. Druga karta pracy. Praca, pieniążki, jakieś twoje obowiązki w pracy w tym tygodniu. Czyli powiedzmy od wtorku do wtorku, czyli od dziś do kolejnego wtorku, umownie.
No, patrz, drugi raz cesarz. Fantastyczne, wielkie arkana, duże postaci. Albo masz jakiegoś wodnika w pracy, który Ci bardzo sprzyja, jest to osoba, która jest do Ciebie dobrze nastawiona, albo y, jakiś taki duch twórczy się w Tobie odradza na wiosnę. Jest y, taka chęć kreowania, podchodzenia bardziej kreatywnie do problemów, do rozwiązywania zadań. Nie wiem, czy to robisz tabelki, czy malujesz obrazy, tak? W zależności od tego, jaki masz rodzaj pracy, wszędzie możesz być mniej lub bardziej kreatywna, kreatywny. I to może zostać docenione przez Twoje szefostwo, jeśli takie szefostwo masz, bo cesarz może być postacią szefa, zwłaszcza mężczyzny po pięćdziesiątym roku życia, ale niekoniecznie, osoby władczej, osoby y, takiej bardzo bym powiedziała właśnie bossy, takiej, y, która lubi kontrolować sytuację, taki dobry, sprawiedliwy szef. I może tutaj być y, y, docenienie przez tego szefa, natomiast raczki, które są na swoim, no może to wszystko fajnie w tym tygodniu iść w dobrym kierunku. Tutaj jest też ciąża zaznaczona w tej karcie. Bocian jest wpleciony we włosy tej dziewczyny. Jakiś raczek być może powinien to usłyszeć. To teraz raczki single. Co tam dla Was? Wiecie, co zauważyłam? Że ostatnio e, czasami zaglądam na kanały innych twórców tarotowych, że tak powiem, że niektórzy zaczęli od niedawna robić bardzo podobny rozkład czytania jak ja. I teraz, jeśli ktoś ode mnie to ściągnął, to ja się tylko cieszę. Bo jak ktoś ściąga od kogoś, to znaczy, że ten ktoś miał dobrze rozwiązane zadanie, tak? Tak sobie to tłumaczę. Ale byłoby mi bardzo miło, jakby się okazało, że to ja na to wpadłam, żeby robić taki rozkład, ale pewnie nie pierwsza w życiu wpadłam na to. Bo najpierw mamy pracę, pieniążki, później mamy single, związki i jeszcze jedna będzie dla Was wskazówka. Ale mi się rozsypały karty, za dużo gadam. No to jeszcze raz. Raczki, single, co tam dla Was w tym tygodniu? Przerwa techniczna. Mhm. Raczki, single, co tam dla Was w tym tygodniu? O, dobra, są dwie. Wow, znowu postaci, duże postaci. No, jak jesteś raczką dziewczyną, a więcej jest dziewczyn zdecydowanie na moim kanale, przeważająca większość, to możesz wejść w taką buławową energię. To jest taka energia, jakbyś była bardziej żywiołem ognia niż wody, którym jesteś. Czyli tak jakbyś była barankiem, Tak jakbyś była lwem albo strzelcem, a że no, a że co? A że jesteśmy w okresie, okresie urodzinowym jeszcze baranka, no to możesz po prostu być w, tak bojowo nastawiona. To jest taka asertywna postawa, to jest kobieta, która chce, wie czego chce w życiu, w pracy, w, w łóżku, w różnych miejscach, wie czego chce. Jest bardzo asertywna, czyli stara się walczyć o swoje, nie krzywdząc innych. Jest przyjacielsko nastawiona, ale jasno rysuje te granice, jak blisko można do tej osoby podejść. Więc to taki przekaz dla singielek. A tutaj mamy rycerza monet. Mamy z kolei energię ziemi, byka, ee, byka, pannę albo koziorożca. I do niektórych singli, tutaj możesz sobie to odwracać, jak jesteś chłopakiem, to może być dziewczyna. Może taka osoba spod tych znaków gdzieś zmierzać, e, lub też jakiś taki stabilny kandydat, kandydat lub kandydatka do ręki, że się tak wyrażę. Ja czasami o tym rycerzu mówię, że on wierszy pisać nie będzie, ale zadba o to, żeby stabilizacja materialna w domu była. Więc tak pragmatycznie, pragmatycznie dla singli wychodzi. Dobra, idziemy dalej. Raczki, raczki w związkach. Strasznie się dzisiaj rozgaduję, więc muszę trochę przyspieszyć. Raczki w związkach. Co tam dla raczków w związkach w tym tygodniu? Wow. No, to u raczków w związkach po jakimś okresie przestoju, może na jakiejś takiej separacji w związku, już nie mówię takim, wiecie, fizycznym, tylko na przykład mniej byliście dla siebie mili, fajni, dobrzy, kochani, czasu nie mieliście, każdy się gdzieś tam zaszywał w swoim kątku, to możecie przejść do takiej lżejszej energii, że chcecie razem robić miłe rzeczy, że chcecie sobie lampeczkę wina odpalić wieczorem, do wiecie, chillowania przy ulubionym serialu, albo chcecie po prostu zaprosić znajomych i chcecie się troszeczkę po prostu pocieszyć życiem razem. To jest taka frywolność trochę, taka wiecie, takie jak łaskotanie piórkiem energia w tej karcie. Może takie coś, yy, jeśli tego nie było, ostatnimi czasy wróci do związku raczków. I jeszcze jedna karta wskazóweczka dla raczka. Okej.
Niektórym raczkom się może nie chcieć. <laughs> Tak w skrócie, w czwórce pucharów to jest takie niechciejstwo, tylko że no takie, że nie wiemy, co, co mamy ze sobą począć. Siedzimy, chce nam się pić, temu chłopakowi pod tym drzewem chce się pić, pije jeden kielich, myśli o trzech innych. To może być taka sytuacja, a coś bym sobie pozmieniał w życiu prywatnym, ale nie do końca wiem, czego chcę, albo a coś bym sobie porobił fajnego na wiosnę, a nie wiem, czego bym chciała. Niektóre raczki też mogą na coś czekać, co nie jest do końca od nich zależne i się niecierpliwić. Jak coś takiego macie, to wiecie, zaobserwowanie u siebie tematu, problemu, zagadnienia to jest pierwszy krok do rozwiązania. No to się zastanówcie, czy nie jesteście w takiej energii i jak jesteście, to, to sobie coś z tym zróbcie, bo tak siedzieć i narzekać to może każdy, nie raczki? Ale narzekać, a potem pójść i coś z tym zrobić, czasami ponarzekać albo pojęczeć jest warto, bo potem można to w coś przekuć, w jakiś plan, w jakieś działanie, więc tego Wam życzę. Dzięki, raczki. Teraz rybki. Rybki, drogie rybki. Co tam dla Was w tym tygodniu? Powiedzmy, że przez najbliższe siedem dni, aż do pełni, we wszystkim, co jest Waszym obowiązkiem, co jest Waszą pracą, co tam dla singli, co tam dla związkowców. No i jeszcze będzie jedna karta wskazóweczka na koniec. Uch, no to praca. Patrzcie, wypadło sobie. No dobra. No to ja bym powiedziała, że rybki mogą wychodzić z jakiejś stagnacji w pracy albo potrzebowały sobie przemyśleć coś w robocie, coś, coś co prowadzi do jakiegoś przełomu. Yy, mogło tak być, że na przykład jak masz firmę, było mniej kontraktów, jak masz pracę, było mniej fajnych projektów. No, była tak zwana zima projektowa. Albo nie było jakichś fajnych wyzwań ostatnimi czasy i rybki mogły być tym, lub też mogą jeszcze być tym sfrustrowane. Natomiast w karcie siły, mocy, wracamy do y, takiej postawy, że tak powiem, hmm, nie wiem dlaczego pomyślałam Polska walcząca, przecież słuchają mnie ludzie z, również poza Polską, nie mam pojęcia. No więc y, może opowiem. To jest dziewczyna, która, zobaczcie, jest boso i jedynym jej orężem jest wieniec kwiatów i wieniec na głowie.
Ale ona ma taki e, przeszywające spojrzenie, ona ma taką siłę w sobie i taką asertywność i taką moc, że ten lew ryczy w takim dość bezsilnym, daremnym trudzie. Więc albo wchodzisz w taką lwią energię, a lew, baran, strzelec to żywioł ognia, a mamy teraz baranka jeszcze urodziny w tym tygodniu, ten czas urodzinowy baranków, więc rybki mogą stawać się bardziej barankowe niż mogą same po sobie się nawet spodziewać i będą być może w tym tygodniu bardziej w tej pracy przebojowe. Ruszą śmiało. Zresztą zobaczcie na kolory tych kart. Tu jest taki siwo-szaro-zielone tło, a tu jest już taka energia. Dobra. A teraz, drogie rybki, rybki single. Co tam dla rybek singli? No. Niektóre rybki będą musiały coś wybrać. Mogą mieć za dużo ym, grzybków w tym barszczu, że tak powiem. I to w zależności, bez względu na to, czy jesteś chłopakiem, czy dziewczyną, możesz mieć jakiś problem, jaką drogą i z kim dalej tą drogą pójść. Czy na przykład chcę jeszcze trochę pobyć singielką, bo mam coś do przepracowania, bo byłam z kimś, ale za mało czasu minęło, żeby wejść w nową relację. Albo mam dwa wybory, dwóch facetów, dwie dziewczyny, albo mam wybór, czy tu mieszkać, czy tam mieszkać i tu jest niechęć do podejmowania decyzji w tym tygodniu. Jakieś takie rozterki wewnętrzne, wręcz taki kryzys, że bronimy się, wiecie, pazurami się trzymamy, bo chcemy być w tej sytuacji, w której jesteśmy, ale życie nam pokazuje, że powinniśmy iść dalej. Być może niektóre rybki single będą chciały pójść dalej. A w Królowej Monet niektóre rybki, ciekawe, bo przed chwileczką dla raczka też były monety dla singli, mogą wejść w taką pragmatyczną energię znaków ziemskich, czyli byczka, panny albo koziorożca. W Królowej Monet mogą postawić na odnowę siebie taką wiosenną, czyli odnowę garderoby, odnowę, wiecie, kondycji skóry, paznokci, panowie, nie wiem, czy garnitury nowe, czy nowe bluzy, co tam nosicie. Postawić na takie odnowienie siebie, żeby na nowo ruszyć śmiało ku nowym wyzwaniom. I to jest karta odnowy takiej szeroko pojętej. I wtedy jesteśmy również atrakcyjni, nie tylko, wiecie, jak jesteśmy atrakcyjni dla siebie, to stajemy się bardziej atrakcyjni dla naszego otoczenia. I gdzieś to może się też przekładać na wzrost satysfakcji w sprawach zawodowych, bo mamy tutaj pieniądz rosnący.
No. A te rybki single, które na przykład same wychowują dzieci, to mogą dużo więcej czasu poświęcić na miłość taką matczyną, czy tacierzyństwo, jeśli jesteś tatą wychowującym na przykład dziecko. Dobra, rybki single, zagadkowo powiem Wam. Być może, że to jest do dwóch różnych rybek, ale tego nie wiem, to Wy wiecie najlepiej. Teraz rybki w związkach, w relacjach, w czymś, co jest już takie, wiecie, stabilne, ugruntowane, po słowie. Rybki w relacjach. Rybki w relacjach. Rybki w relacjach mogą chcieć włączyć pauzę, czyli na przykład powiedzieć: słuchaj, nasza relacja fajnie się rozwija, ale potrzebuję troszeczkę, żeby się wolniej rozwijała. Potrzebuję chwilę pobyć sam, sama. Potrzebuję więcej czasu dla siebie. Potrzebuję mieć coś tylko dla siebie w naszej relacji, bo jest nas za dużo, a mnie w tej relacji jest za mało. To może być tego typu energia. Okej. I może to być powiązane z jakąś trudną rozmową, którą potrzebujecie odbyć ze swoją osobą, czyli szczerze pogadać o tym, czego potrzebujecie. I wiecie, my czasami potrzebujemy w kartach usłyszeć, żeby wpaść samej czy samemu na takie proste rzeczy, na, jak to, że warto rozmawiać. Jakkolwiek to brzmi strasznie, zwłaszcza, że taki program kiedyś był w Polsce i to stało się nawet później takim memem wręcz w internecie, że warto rozmawiać, ale coś w tym jest, słuchajcie, warto rozmawiać. Tylko to jest taka rozmowa, wiecie, konstruktywna. Rozmowa, w której staramy się nie obrażać, nie wywyższać, nie umniejszać. Jest bardzo trudna do odbycia rozmowa, bo to jest taka tak sprawiedliwa rozmowa, jaką powinniście z świętym Piotrem na, u bram anielskich odbyć, nie? Czyli w takiej zgodzie z samym, samą sobą, uczciwie też, przed sobą. I co jeszcze? Rybki. Jeszcze jedna karta. Zobaczymy, czy nam coś tu jeszcze doda, rozjaśni. Czy będzie jakiś nowy wątek. No, to a propos tej rozmowy z partnerem. Tutaj w tej piątce mieczy chcemy bardzo postawić na swoim. To jest takie, taka energia jak z, ze samych swoich, jak ktoś pamięta ten film, a nawet teraz była taka podobno nowa edycja tego filmu nakręcona, nowa wersja, że moje jest mojsze, nie? Czyli masz mi przyznać rację, ty, mój ty, czy moja ty, bo jak mi nie przyznasz tej racji, to ja będę tak długo się z tobą kłócić, aż ty mi przyznasz rację dla świętego spokoju. I to jest bez sensu, bo ta osoba ci przyzna rację, ale nie, nie zgodzi się z tobą, jeśli to nie będzie rozmowa taka w zgodzie obu stron z samym samą sobą.
Czyli nie kłócimy się, a jak już się kłócimy, to nie na ostrza, tylko na sprawiedliwe, mądre, wyważone argumenty. Dobra. Dzięki rybki. I skorpiony drogie, ja się ostatnio tak rozgaduję na waszych czytaniach, waszego trygonu, całego wody, że się nie mieszczę w pamięci na jeden film na swojej karcie w telefonie, a mam tej pamięci na jakieś trzydzieści minut, jeśli dobrze pamiętam, więc potrzebuję dla Was zrobić czytanie szybko, skorpiony. Więc się nie gniewajcie, ale po prostu potrzebuję zrobić to w nie w dwóch częściach w tym tygodniu. Skorpiony praca. Kurczę. Yy, U trzeciego chyba znaku w waszym żywiole mamy być może wyjście z jakiegoś impasu w pracy. Patrzcie, mówiłam na samym początku czytania, że się energie powtarzają w ramach danego żywiołu i u Was to jest dzisiaj bardzo odczuwalne dla Waszych trzech znaków. Wy jesteście trzeci. Impas, niewiele się działo, było mało wyzwań. Teraz skorpiony wchodzą w energię maga. To jest świetne porozumiewanie się słowem. Urok osobisty. Jedwabistość taka wręcz. To jest takie, że nie możemy się oprzeć tej osobie, że lubimy z nią spędzać czas, że ta osoba idzie i załatwia. Może Wam się ta moneta w pracy dzięki temu takiemu, wiecie, proaktywnemu podejściu do wykonywania obowiązków zwiększyć. Jak nie w tym tygodniu, to ta zapłata za tą dobrą, efektywną pracę może nadejść. I też chyba radość z pracy. Zadowolenie skorpionów. Teraz skorpiony single. Dobra, jeden i dwa. Skorpiony single. Jezu, znowu. Dobra, skorpiony single. Nie za dobre energie, powiem Wam. I na końcu będzie jeszcze jedna karta wskazówka, może Wam to coś rozjaśni. O, słoneczko rozjaśni, bo słoneczko wyszło, spoko. W dziewiątce buław możemy tkwić w klatce swojej własnej głowy. Czyli możemy myśleć, nikt mnie już nie pokocha, zawsze już będę sam, sama. O, jakie to jest niesprawiedliwe. Albo oj, i wszystko już jest za mną. Słuchajcie, oglądają mnie dwudziestki i sześćdziesiątki. Nigdy nie można tak powiedzieć, że wszystko jest za nami, jak to się mówi, póki my żyjemy. Nie? Więc pamiętajcie o tym. Nie wyolbrzymiajmy sobie smuteczków. I drugie, jakieś rozdarcie między dawnym życiem a tym życiem, jednym partnerem a drugim partnerem.
Czy ja tu chcę mieszkać, czy tam chcę mieszkać, czy tu chcę pracować, czy tam chcę pracować. I niechęć do podejmowania wyborów. Być może to nie jest ten tydzień, żeby robić jakieś takie gwałtowne ruchy. Może potrzebujecie sobie po prostu gdzieś tu się w tych swoich emocjach ponurzać i nikt Wam nie zabroni. Słuchajcie, smucić też się trzeba, bo jak się posmucimy, to potem jak się radujemy, to dwa razy bardziej. Pamiętajcie, drogie skorpiony. Z autopsji mówię. Teraz skorpiony związkowcy. O wow. No i u związkowców jakoś, kurczę, lepiej. Nie mówię tego ze smutkiem, no ale single by pewnie wolały. U związkowców, wow. No to sama energia, co przed chwilą była u rybek. Pogadać szczerze i uczciwie przed samą i samym ze so-, y, sobą, to po pierwsze, i z partnerem, partnerką, czego oczekujecie, zwłaszcza w łóżku. I wtedy będzie ogień, będzie powrót romansu w rydwanie, będzie energia, no taka wiecie, ognista, romansowa, y, będzie no żar po prostu uczuć, będzie powrót. Jeśli jesteś na przykład, nie wiem, dwadzieścia lat po ślubie, czy pięćdziesiąt lat po ślubie, to wciąż ten żar może zawsze wrócić, pamiętajcie o tym. Tylko my bardzo często zapominamy, żeby mówić to, co myślimy. Może nie wszystko, tutaj też mówię do kobiet, do siebie, nie wszystko, co myślimy, powinniśmy mówić zawsze i wszystkim, ale czasem trzeba po prostu o swoich potrzebach pogadać i ten żar wróci. Jakiś skorpion też może mieć bliźniaka partnera, tu się bliźniak mocno zaznacza. Dobra, skorpiony. I co, i co? I jeszcze ta wskazówka, może coś dla tych singli. Hmm, nie wiem. Aż dwie karty takiego jakiegoś dołeczkowania się. Bez sensu. No dobra. Hej, duży miecz w rycerzu mieczy. Jakoś u Skorpiona y, była ta karta ostatnio bardziej obecna. No, y, Skorpion powinien doceniać y, innych, na przykład w zespole w pracy, czy doceniać swojego partnera i wtedy ta osoba, a jak będziesz nie uwypuklać tych swoich zalet, które są niewątpliwe, skorpiony są cudowne, wspaniałe, zmysłowe, są dobrymi przyjaciółmi i w ogóle można by mówić o Was dużo dobrych rzeczy, natomiast mm, nie starajcie się być takim liderem czy też przywódcą, e, dopóki Was nim czy nią nie wybiorą. To jest tak, mi się takie coś przy tej karcie zawsze kołacze. Nie bądźcie tacy szybcy i, szybkie i wyrywne. Po prostu poczekajcie, aż ta sława, docenienie, to wszystko do Was przyjdzie, bo ludzie nie lubią takich ludzi, którzy chodzą i mówią, a jaka to ja jestem pracowita, albo jaka to jestem. Ja nie mówię, że jestem wolna od tego uczucia. Każdy z nas chce być doceniony, ale tu ten miecz zmniejszyć sobie, ok?
Tak skromności więcej od Was ta energia oczekuje. I może część z dylematów się sama rozwiąże. Ci ludzie za Wami pójdą w tej pracy, ten partner czy partnerka Was doceni. Tylko mniej tej bojowości, bo miecze to nie jest do końca Wasza energia, skorpiony. No to co, drogie drodzy, życzę Wam cudownego tygodnia. I co? Czekam z utęsknieniem na osiemset subskrypcji. Proszę o łapki w górę, jeśli Wam się film spodobał. I do usłyszonka na kolejnych czytaniach. Mam nadzieję, że wkrótce. Pa, pa!